W piątek siedemnastego września na terenie byłego obozu w Działdowie miało miejsce uroczyste odsłonięcie i poświęcenie pomnika w hołdzie polskim patriotom, ofiarom niemieckiego obozu K L Soldau tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć.
Spotykamy się siedemnastego września. Data szczególna, każdy wie, że jest to rocznica paktu Ribbentrop-Mołotow, napadu właściwie Związku Radzieckiego na Polskę. I w dniu dzisiejszym mamy możliwość czy okazję odsłonić pomnik pomordowanych w K L Soldau, niemieckim, podkreślam, niemieckim obozie koncentracyjnym, który znajdował się tutaj w tym miejscu. Pomnik, który Państwo widzą, który tutaj pokazuje Pan z naszej telewizji, powstał, był wcześniej, oczywiście został przebudowany. Stara część tego pomnika jest w, znajduje się w centralnym miejscu nowego pomnika. Nowy pomnik został wybudowany przy udziale, czy znacznym udziale Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Całość, cały koszt pomnika wynosił sto pięć tysięcy, osiemdziesiąt tysięcy złotych dołożyło ministerstwo, dwadzieścia pięć tysięcy powiat. Także mamy nowy pomnik. Wszystkie napisy, które na tym pomniku są widoczne, zostały ustalone z I P N-em i tak jak to ma być, jak to powinno być, te napisy oddają prawdę o historii tego miejsca.
Dzisiaj jest wyjątkowa okazja, ponieważ jest to rocznica agresji sowieckiej na Polskę, która miała miejsce siedemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a wyjątkowość tej rocznicy polega na tym, że zbiegła się z rozpoczęciem prac remontowych głównego budynku obozowego. Wiemy, że od dwudziestu lat wcześniej Działdowskie Centrum Caritas, a później Gmina Miasto Działdowo staraliśmy się o pozyskanie środków. Te środki udało się pozyskać. Może jeszcze nie są to pieniądze, które pozwolą nam w całości wyremontować obiekt, aczkolwiek myślę, że w kolejnych latach, a może nawet miesiącach będzie dopływ kolejnych środków, które pozwolą zrealizować nasze założenia dotyczące tego obiektu.
Pomnik ten jest nowy, w miejscu starego. Dzisiaj mamy zupełnie inne napisy, mówią, opowiadające prawdę historyczną o miejscu, miejscu kaźni tysięcy Polaków, jakie dokonali Niemcy w czasie drugiej wojny światowej.
A także istniał tutaj obóz N K W D, z którego tysiące Polaków zostało wywiezionych na wschód. Dziś mija osiemdziesiąta druga rocznica napaści Rosji, zwanej wówczas Związkiem Radzieckim, na Polskę. Wtedy żołnierzy polskich raczej na wschodzie nie było. Wszyscy, większość z nich walczyła z Niemcami. Opór najeźdźcy stawili żołnierze Korpusu Ochrony Pogranicza, tocząc bardzo zacięte walki pod Grodnem i w innych miejscach. Dzisiaj spadkobiercami Korpusu Ochrony Pogranicza jest Straż Graniczna, równie ofiarnie gotowa bronić naszych granic jak żołnierze K O P u. Wejście Sowietów, o których o samym wejściu mówiono różnie przez te lata, nazywano to wkroczeniem armii sowieckiej. Natomiast prawda wyglądała w ten sposób, że część mieszkańców polskich, osoby pochodzenia białoruskiego, żydowskiego, ukraińskiego, a przede wszystkim polski komuniści, witali najeźdźców ochoczo. Niektórzy przygotowali im bramy powitalne, dawano im kwiaty, a, a bywali i tacy, którzy całowali sowieckie czołgi. Zaraz po tym pozakładali czerwone opaski i poszli ochoczo służyć nowemu najeźdźcy. Skutkiem tego najazdu była gehenna kolejnych tysięcy Polaków wywożonych na wschód w wielu masowych wywózkach. Pierwsza była już w lutym czterdziestego roku, a warunki były potworne. W, w zimnie, w, stłoczeni w wagonach bydlęcych, gdzie w, w podłodze był tylko jeden otwór do oddawania moczu i kału. Często pociąg jechał przez kilka dni, nie mieli, zdarzało się, że nie mieli wody i jedzenia. Na postojach wyrzucano po prostu ciała zmarłych obok na pobocze. W sumie nie, nie, nie jesteśmy w stanie policzyć, jak wiele osób zostało w ten sposób poniosło śmierć. Szacuje się, że mogło to być nawet i dwa miliony. Polska w, w przededniu napaści liczyła prawie trzydzieści pięć milionów. W czterdziestym szóstym było nas dwadzieścia trzy miliony dziewięćset tysięcy. Ilu tak naprawdę zginęło, nie wiemy. To wiemy, że już w trzydziestym dziewiątym roku na zachodzie działał Selbstschutz, który według Ireneusza Lisiaka w pierwszych miesiącach wojny wymordował dziewięćdziesiąt tysięcy głównie swoich polskich sąsiadów. Na wschodzie taką rolę pełnili owi opaskowi, ale nie do tego stopnia. Tam też dochodziło do rabunków, do Grabieży, z, ale bywały także i zabójstwa. W sumie rzadko obchodziliśmy ta, tą przypominaną tą rocznicę napaści i może dlatego ona jest jakby mniej spopularyzowana. Rzecz w tym, że już po czterdziestym piątym roku polityka ówczesnych władz P R L u tak, tak wyglądała, że jeszcze do dzisiaj ma-, mamy z tym problemy. Myślę jednak, że pomnik upamiętniający zbrodnie i niemieckie, i sowieckie na narodzie polskim, tutaj w Działdowie, gdzie jest to miejsce jedyne na Warmii i Mazurach, gdzie funkcjonował w jednym miejscu obóz prowadzony zarówno przez Niemców, jak i Sowietów. Tablice mówią prawdę historyczną, opowiadają o tym, co tutaj się wydarzyło. Stowarzyszenie Pamięć i Tożsamość cieszy się z tego, z odnowionego pomnika, który mówi prawdę historyczną o tych czasach.
Znamiennym wydaje się być fakt, że odsłonięcia i poświęcenia nowego pomnika dokonano z pracami porządkowymi budynku koszarowego w tle.